Siemano widzę, z tej strony TOMSON i dzisiaj gramy w Clash Royale na moim koncie i dzisiaj będziemy expić do levelu 10. Zasubskrybujcie kanał, jeśli możecie, i wbijcie do klanu, dajcie łapkę w górę. Dzisiaj jest Epic Sunday, więc możecie zarequestować ten epickie karty. Już widzę, że tu parę osób, w tym ja, zarequestowało. O, fajnie, ktoś se gra. A my dzisiaj wbijamy, jak już mówiłem, level 10. Mam nadzieję, że to się nam uda. I będziemy dzisiaj klan battleować też. Klan battleować, dokładnie tak. Okej, nice. Otwieramy skrzynki, później ulepszamy karty itp. Cyk. Jeszcze coś mam tutaj w tym karnecie. Troszkę sobie pograłem w sumie to jedną rundę albo dwie, nie pamiętam. No, żeby trochę wbić tam nagród, nie? Okej. Cyk. Ulepszamy Inferno Tower. Jeszcze nie będzie. Kurde, ciekawe, czy nam styknie dzisiaj ten level 10. Mam nadzieję, że styknie. Bo ja nie upgrade'uję kart poza odcinkiem, tak jakby ktoś nie wiedział. Ten bomber myślę, że mi dużo da. No to mi dał. Rzeczywiście bardzo dużo. Ale mam jeszcze wildcardy, więc myślę, że na spokojnie dzisiaj będzie to zrobione. Cyk. Po dostaniu... O, już jest dziewiątka. Jest. Star pointsy. Co to robi? A, to jest to. Dobra. Cyk, goldzik, gemki, najcik, minionki, goblinki i Valkyria. Nice. O Valkyrię to w ogóle mam w deku, to jako pierwszą ulepszymy. Za 1000 aż. Ło, dalej mi sporo brakuje. Zostawcie suba, jak możecie, bo wciąż nagrywam prawie te odcinki, nie? Muszę też dużo tutaj sobie grać, nie? I przez to gram mniej na swoim koncie, no i ktoś może mnie wyprzedzić, a tego bym bardzo nie chciał. Cyk. Jeśli chodzi o pucharki, nie? Cyk. Zaraz, jeszcze troszkę i będzie. Cyk. Jest. Jeszcze tutaj cześcik. Goldzik, arołki, szkieletonki, najcik i Goblin Cage. Okej, nice.
Goblin Cage pierwszy. 10 aż punktów. Pointsów tych. Nie wiem, co to jest w ogóle. Level chyba. <clears throat> Tak to się nazywa. Okej. Do czego by to użyć? Żeby mi to... Ile mam tych kart? 45, to mi nie siądzie. Coś nie najgorszego. Szkieletonki, bo w sumie to już niedługo będę robił ich ewolucję, a nie mogę drugi raz. Muszę najpierw ulepszyć. Cyk. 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 I jeszcze raz. Magic item tu. Za 50. O, nie starczy mi. To nie wiem, może na przykład Knightcika, którym i tak nie gram, ale może później, bo on też ma ewolucję, to może w przyszłości sobie zrobimy też jego ewolucję. Najlepiej to wszystkich kart robimy. Jakby się udało i mamy dziesiątka jest. A, ale ja jestem, naprawdę, tu miałem jeszcze wildcardy. Cyk, level up chest. O, otwieramy dzisiaj wszystko. Cyk, cyk i mamy znowu karty do ulepszenia, ale to nie teraz, teraz możemy wreszcie to robić. Wreszcie musimy sobie battlować. O, te skrzyneczki fajne bardzo. Niszczyciel nam tutaj walczy, to ja też zawalczę, tylko najpierw ustawię sobie deki. Cyk. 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 Takie jak mam normalny dek chyba ustawię. Nie pamiętam do końca, ale tak. Te karty, które mam najsilniejsze po prostu. I tak, dobra. Mamy jeden dek, a to zagramy w sumie jednym dekiem. Okej, gramy. O, nareszcie mogę sobie grać tutaj. A to nie są też tacy słabi już przeciwnicy tutaj. Tu już są wyższa ranga. Okej. Muszkieterka i te haczeczki. To jakiś spamiący deck ma, czy co? No na to wygląda. Ale się tu odbijam. Aby teraz nie Valkyrie. No mi zabił tego Wizarda. O, very players. Okej. Cyk, tutaj ta Valkyria <clears throat> zabije muszkietera. I ja nie mogę. O, w ogóle ktoś mnie ogląda z klanu.
Uuu. Bomb Tower. Te Arrowsy trafią wszystkich? Nie trafią wszystkich. Okej, teraz tutaj będzie Battle Ram grany. Specjalnie, żeby poszedł sobie na tą wieżę. Ech, nie doszedł. O nie, PK jeszcze do tego to ja się odbiję, nie tym samym, ale też tak. I tak. O. Ważne, żeby zabić tego PK, dobra. I teraz zbieramy na Walkirię. O, możliwe, że stracę wieżę, ale Walkiria idealnie. Cyk, cyk, cyk. No i tak naprawdę... O, znowu Tombstone, mordo. Co ty planujesz? Cyk. I jeszcze raz. Okej. Niech ten PK sobie troszkę pogoni. Tutaj Wizardzik. Tutaj Tombstone. I Peczka tam jeszcze. I Barbariany. I w sumie... O Jezu, kolejny PK, mordo, co ty robisz? Jeszcze jeden Wizard. Ile Barbarianów, nice. Okej, i w sumie wygrałem. Z Toxikiem. Good game. Ech, o 200 tych punktów. Nice, nice, bo... O, już mamy nasz klan. To jest licznik naszego klanu chyba, nie? Jesteśmy drudzy. I mamy zniszczoną całkiem defensywę. Okej, okej. Ale to nie martwcie się, bo wszyscy tak mają, nie? Tutaj na dół nie ma. Nie ma. Tutaj chyba też nie ma. I tu również nie ma. Okej, dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeszcze na koniec tutaj cześcik. Nice, nice i nice. U, daily task skończony. No i to było w sumie na tyle z tego odcinka. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, dołączcie do klanu i zasubskrybujcie kanał. Jutro wbija standardowo kolejny odcinek. Mam nadzieję, że będę miał czas. No to nara, cześć.